Cześć, witajcie, z tej strony PandPaula w dzisiejszym odcinku The Sims cztery i jak widzicie, dzieciaki zmieniły swoją grupę wiekową, więc chciałam wam pokazać, jak teraz wyglądają, może trochę jak wygląda teraz życie naszych simów, więc to będzie bardziej skomplikowane, gdy dzieci już są w tym wieku, bo jak sobie leżały tak po prostu to jeszcze było spoko, bo po prostu płakały, to się tam dało im jedzenie, albo się ich przewinęło, albo uspokoiło i tyle, a tak to będą już bardziej wymagające. W pierwszej kolejności musimy im zabrać Wstawaj i weź, yy, połóż niemowlęcie do łóżka. Marcinka położymy tutaj. No połóż go. O. No szybko, bo dziecko coś się rozwala. No, będzie dość ciężko z tymi dziećmi. Już się zaczyna ciekawie. No szybko. No to dziecko tutaj rozwala wszystko. Dobra, idź się przesuń. No nie, jakiś syf się zrobił tam. To dziecko niegrzeczne. No idź tu. Posadź tu go. Dobra, nasz sim wrócił, idź spać. Nie, nie ćwicz już, dopiero później. Myślę, że jakoś to chyba będzie. Dobra. Mm, połóż go do łóżka, tak. Tak wyglądają nasze dzieci. Jedno jest taką czapeczką śmieszną, a drugie takie. Dobra, no i tak, e, musimy kupić im to takie, jak to się nazywa. Na pewno trzeba jeszcze drugi nocnik dokupić, bo przygotowałam się na jedno dziecko, a nie na dwa. Mm, oraz trzeba kupić takie siedzonko do jedzenia. Umiesz naprawiać? Napraw ten zlew. Gdzie ja jestem tym dzieckiem? Niko, czemu nic nie robisz? Masz dziecko tam zanieść do kołyski. No zobacz, ten dzieciak się wkurza. Ten dzieciak jest głodny. A ten, ten też jest głodny. Dobra, to ty posadzisz tego drugiego. Posadź. Marcinka. A, muszę ich karmić z butelki dalej. No ten drugi, trzeba go obudzić. Halo. Halo. Dobra, już nie bierz tego dziecka, po prostu idź spać. A temu co się znowu dzieje?
No i tak jak myślałam, będzie przechlapane, bo teraz dopiero te dzieci zaczynają być niegrzeczne. W dodatku, że jest ich dwóch, to jest ciężej, że tak powiem. Dobra, staruchu, zamiast spać, to weź zrób tutaj ten. Na razie sobie sam zjedz coś i go wyjmiesz i zrobisz tą naprawę. No, że dzieciaki chociaż mu lubią długo spać, to chociaż tyle będzie spokoju. Gdzie ty nie idziesz? Kładź go tu. Trzeba to wytrzeć. Ja nie mogę. Coś czuję, że teraz będzie ciężko ogólnie z tą pracą na przykład naszych simów. Bo oni będą cały czas zmęczeni, nie będą mieli siły zrobić tego, co powinni. No i teraz ulepsz. Dobra. Mhm. No nie, on chce spać. Ale dzieciaku. Nie płacz. Zobacz, jakiego masz brat, brata. Nie śpi, idź pisz książkę. Połóż dzieciaka tu. Włączę kołysankę. Na szczęście te dzieci jeszcze nie są aż tak wymagające, bo w większości będą na razie spały. Gorzej później. Dobra, ty możesz sobie pójść spać, jak go uśpisz. No i na razie tak wyglądają nasze bliźniaki. W sumie to sobie śpią. Na razie grzecznie. Zobaczymy, co będzie później. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. W sumie to głównie tylko tak popatrzeć, jak mniej więcej się nimi trzeba zająć. Czyli na razie tego jeszcze w sumie nie potrzebujemy, tylko możemy ich karmić z butelki dalej. No ale trzeba też um, dalej zmieniać im pieluchy i uspokajać ich i tak dalej. I dzieciaki już mogą sobie tam raczkować czy coś, to jak położy się je, to na przykład właśnie tam szuflady <laughs> będą rozwalać czy coś, także to już jest jakiś mniej, większy kłopot niż był, ale na razie jeszcze jest tak w miarę. Zobaczymy, co będzie później. Także dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka, taki krótki dzisiaj. Do zobaczenia w następnym. Pa, pa!